Ohio, z tej strony Jacek Otaku. Dzisiaj ocenimy sobie rapsy o tematyce anime. Jak wiadomo, prawdziwych perełek należy szukać na samym dnie. W związku z tym skupimy się na mniej znanych artystach. Pamiętajcie, że materiał nie ma na celu nikogo obrazić. Zapraszam do oglądania. Na wstępie weźmiemy na warsztat piosenkę autorstwa Kotecek 29 pod tytułem Nieustraszone Kunoichi.
Wstrzymaj oddech, zamknij oczy, oto my. Zaraz system twój rozjebiemy.
Okej, rozumiem, że wstęp tyczy się żeńskich postaci z uniwersum Naruto. Przepraszam kurwa bardzo, ale coś mi tu nie pasuje, gdyż kobiety z uniwersum Kishimoto i rozjebanie systemu to oksymoron. Niestety, ale w tym anime nie znajdziemy takowych. Jeżeli chcesz napisać, że Konan była dobrą kobiecą postacią, to powiem ci jedno, weź, że się otrząśnij.
Płaczliwa Sakurwa, stalker, Hinata, niewyżyta Kushina, Tsunade, cycata, słabiutka, ten, głupiutka, ino wkurwiająca, Karin, karuj niczym cappuccino, feministka Temari. Nieźle wam przywali, oto my, nieustraszone Kunoichi.
Dobra, tutaj Kotecek 29 przedstawia nam tytułowe Kunoichi. Trzeba przyznać, że robi to dość trafnie, jednakże mam kilka uwag. Po pierwsze, ni chuja nie współgra to ze wstępem, w którym mówiła, że rozpierdolą system. Po drugie, odpierdol się od Sakury, a po trzecie, Temari nie jest feministką. W najnowszej serii siedzi w kuchni i zamiast machać wachlarzem, macha gąbką i talerzami.
Sakurwą mnie zwiecie, Sasuke kurwami zamiecie. Użyję mej nadludzkiej mocy, tak byś chciał wzywać pomocy. Z Naruto trzymam sztamę, zaraz mu chyba przywalę.
Wybaczcie, ale tą część musimy zostawić bez komentarza, bo chuja z tego rozumiem. Kotecek 29, jeżeli masz problem z dykcją, to napisz do mnie. Z przyjemnością użyczę ci mojego, unikalnego, radiowego głosu. Składanie dobrych wersów również leży i kwiczy. Zapraszam na warsztaty do wujka, Jacka Otaku, który ostatnim disem namieszał trochę w branży muzycznej.
Wewnętrzna Sakura szepcze coś do ucha, lecz jestem na jej głos, już głucha. Sakura Uchiha, zapamiętaj to kochana, moje Shannaro powala na kolana.
Trochę się w tym gubię. Nie jestem w stanie stwierdzić, czy krytykujesz Sakurę, czy jednak propsujesz. Kotecek, zdecyduj się.
Hinata, Hyuga, arigato. Księżniczka Byakugana, uszanuj to.
Chwila, moment. Za co dziękujesz Hinacie? Mogłabyś to bardziej rozwinąć.
Pani Uzumaki, królowa obycia, nie boję się stracić w obronie bliskich życia. Szara myszka, wiecznie zawstydzona, najsłabsze ogniwo, przez innych ciągle gardzona. Wypinam pierś do przodu, walczę o swoje, mój Byakugan przywoła najgorsze myśli twoje.
Niestety, ale Byakugan nie przywoływał najgorszych myśli. Na tą chwilę jest bezużyteczny. Możliwe, że pomyliłaś Byakugana z Sharinganem. No cóż, zdarza się.
Nie lekceważ tylko nas, nadszedł nasz upragniony czas. Słaba płeć pokaże, drzwi do twego serca wyważę. Poprawię tylko grzywkę, założę stanik. Zniweczymy wasz cudowny planik. Nie powstrzymają nas złamane paznokcie. Zajarzysz, chłopczyku, po dokonanym fakcie.
O kurwa, wleciało nowe, świeże flow. Wielki props. Co do wersów, to trochę popłynęłaś, ale nie zamierzam się powtarzać. Wszystko wyjaśniłem na samym początku. Kotecek 29, może zostaw rapsy i wróć do bronienia jaoistek. Hehe, nie spinaj się wariatko, tylko żartuję. Zdaję sobie sprawę, że nie zajmujesz się tym profesjonalnie, ale nie będę brał tego pod uwagę przy wystawianiu oceny. Ja, Jacek Otaku, oceniam ten kawałek na 3 na 10. Uwaga, schodzimy do głębokiego podziemia. Tym razem przesłuchamy kawałek Tibii o tytule 2D Baby. Mordo, nie wiem, czy dobrze wymówiłem twoją ksywę. Jeśli nie, to mam nadzieję, że nie wkurwisz się na wujka Jacka Otaku.
Kiedy czytamy donaty, tracę tech. To dla ciebie przede wszystkim robię flex. To dla ciebie przede wszystkim płacę cash.
Z pierwszych wersów możemy wywnioskować, że jest to utwór skierowany do kobiety, możliwe, że wybranki serca artysty. Autor piosenki robi dla niej flex. Kochani, jest to naprawdę wielkie poświęcenie i oznaka, że mu zależy. Mam nadzieję, że ta kurwa to doceniła.
Mogę siedzieć i oglądać cały dzień, bo jesteś piękna, i zabawna. Cały dzień czekam tylko, kiedy będziesz live.
W tym momencie moja wcześniejsza teoria poszła się jebać. Powiem szczerze, że się ucieszyłem, bo już myślałem, że jest z nim coś nie tak i preferuje prawdziwe kobiety. Okazuje się, że utwór jest skierowany do kobiet z anime.
Słuchaj gościu, to nie cringe. Moją waifu ogląda nawet Lucky Steve.
Z tym Lucky Steve'em, to nie wiem, o co chodzi. W necie wyczytałem, że to jakiś gość od Ksaja. Jakbyś mógł, to przekaż mu, żeby wpadł na kanał Jacka Otaku.
2D baby niszczą moje życie. Nie oglądasz ich, to zamknij pizdę.
Nie rozumiem, w jaki sposób 2D baby niszczą twoje życie. Myślałem, że animowane kobiety to jedyna motywacja w twojej szarej i smutnej egzystencji.
Wyjebałem na nie już mój cały hajs. Oddam wszystko tylko, żeby cofnąć czas.
Przez cały utwór przewijasz, że wypierdalasz na nie hajs. Byku, polecam ci stronkę wbijam.pl. Tam możesz oglądać anime za friko. No chyba, że masz na myśli hentaje. W tym przypadku niestety nie pomogę.
Dam wszystko tylko, żeby cofnąć czas. Moja mama mówi, żebym poszedł spać, bo po nocach oglądam kolejny raz.
Byku, a próbowałeś wytłumaczyć mamie, że anime to twoje powołanie i tylko to ci sprawia radość w życiu? Jeśli nie, to nie próbuj, bo cię wypierdoli z chaty.
Amerykanki i Japonki, jak nie rozumiesz ich, no to sorki.
Jebać Amerykanki. Tylko Japonki i to najlepiej dwuwymiarowe, z ekranu twojego komputera. Brzmieniowo jest nawet spoko, ale jeśli chodzi o tekst, to jest tragicznie. Z reguły nie przepadam za numerami z chujową treścią, ale jest to uzależnione od tego, czy dany artysta tworzy coś na poważnie, czy bardziej pod bekę. W twoim przypadku stawiam na to drugie. Kupuje mnie ten luz i przyjemny vibik. Widzę w tobie duży potencjał, więc nie spierdol tego. Ja, Jacek Otaku, oceniam ten kawałek na 5 na 10. Okej, przechodzimy do ostatniego kawałka z dzisiejszego zestawienia, a będzie nim numer autorstwa Dana i EyKeya o nazwie Chidori. Chłopaki, nie wiem, czy dobrze wymówiłem wasze ksywy, więc wiecie. Nie krzyczcie na mnie, please.
Ej, ej.
Dobra, to mój ruch i szachmat. Robię sobie dalej rap. Jakiś duch? Oh my god, dobry w obliczaniu strat. Bo dla mnie to jest fakt, bo pełna ręka kart. I zagram zawsze jedną pomimo jej wielu wad.
Według mnie, zaczyna się kurwa, co najmniej ciekawie.
Wielu wad. Zagram zawsze jedną i zbuduję na niej track. Zagram zawsze jedną, no i I don't give a fuck. Naostrzony Blade Runner, rap, Instagram, wielopak. Jedna dłoń zajęta jak kapitan Hak, bo Kakashi mówią mi, nie słucham debilnych rad. Nie wiem, o co biegać i lecę, nie liczę na fart. Przestaję marnować dni, AK klei dla mnie beat. Kiedyś na pewno się uda, tobie tylko się to śni. Błyskawicznie robię track, wcale nie jest słabo mi. Wszystko jest tu na opak, to Kakashi Chidori. Rymowania wielopak, Hoka, wannabe. Rap, lecę na free, watch out my raikiri.
Byki moje kochane, nie mam żadnych uwag. Kozacki klimacik. Podoba mi się w chuj.
Track wcale nie jest słabo mi. Wszystko jest tu na opak, to Kakashi Chidori. Rymowania wielopak, Hoka, wannabe. Rap, lecę na free, watch out my raikiri. Ha, ha, takie, takie dojebany beat. Rymowane robię rapy, paluchami robię flick. Nie, porobiony na zdrowo, wszystko na nowo. Z jąkaniem mam kłopot, wierz mi na słowo. Kolo, Shinobi wannabe, ej, solo, kolo, Naruto nowy hit. To nie trik, do the dash, stylu w clash, oh my gosh. Za trzy rzut, Steven Nash, święty spokój to mój crush. AK Dan to nie trash, Kakashi chowam twarz. Nowa technika stary, lepiej pokaż, co tam masz. Robię łup, łup, Rasengan jak czwarty. Łup, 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 przypomnę, gramy w karty.
No co ja mogę powiedzieć, zajebisty kawałek, wielki props panowie. Unikalna styluwa, unikalny bicik, dobre wersy, ciekawe flow. Z czystym sumieniem mogę wam polecić ten utwór. Ja, Jacek Otaku, oceniam ten kawałek na 8 na 10. Czemu 8, a nie 10? Z tego powodu, że nie chciałbym, aby panowie spoczęli na laurach, tylko pizgali jeszcze lepsze numery. No dobra, to chyba na tyle w tym odcinku. Jeżeli nie zostawicie łapki w górę i subika, to w nocy odwiedzi was Madara Uchiha i zrobi gruntowny remont waszego mieszkania. Zastanówcie się, czy warto. Elo.